Normalnie trzeba pracować i się pracuje.
Przechodząca przez Polskę fala upałów daje się we znaki również mieszkańcom Braniewa. Słupki rtęci szaleją, przekraczając często trzydzieści stopni w skali Celsjusza. Jest to wymarzona pogoda na urlop i letni wypoczynek na przykład nad wodą. Jednak nie wszyscy mamy to szczęście i część z nas musi pracować. Dlatego sprawdziliśmy, jak radzą sobie mieszkańcy Braniewa przy takich trzydziestostopniowych upałach.
Dzień dobry. Piękny dzień dzisiaj mamy upał, a jak pani sobie radzi z upałami?
Dobrze sobie radzę. Dziękuję.
Jakie ma pani sposoby na to właśnie, żeby w taką pogodę no, pracować? No, jakaś schowa, chowa się pani
No widać, pod namiotem.
Ale jakaś woda do picia?
Tak, no woda stoi. Innej nie można.
Opalać się można.
Tak, a jak pan sobie radzi z upałami?
Bardzo dobrze, urlop spędzam tutaj.
Urlop, ale w pracy jednak.
Tak, no ale taki urlop z działki trzeba sprzedać to, co się urosło, nie? No, proszę pana, tylko <laughs> cierpliwości. No i niestety, tylko cierpliwości.
Nic, to dużo wody mineralnej piję i, dla, i tak pod daszkiem trochę i staram się po prostu no, jakoś przecierpieć to. Ale niech będzie ciepło, przecież potrzebne jest ciepło.
A dobrze się pracuje w takie upały?
Nie, ciężko, wie pani. Lepiej by było leżeć na plaży nad wodą, przyjemniej na pewno, no ale jest jak jest i trzeba się do tego przyzwyczaić. Popołudniami biorę dzieci, jadę wtedy. Właśnie teraz zaczynam się się pakować, żeby można było wieczorem jeszcze skorzystać z tego lata, bo lato szybko minie, a, a zima i jesień to taka długa pora roku, przeciąga się bardzo.
Le- ledwo sobie radzimy, ledwo żyjemy z upału.
A jakie sposoby pan ma na upały?
No i sposoby, picie, napoje, pijemy co tam, warzywka jemy, więcej warzyw, pomidorów, ogórków. Jak jest tego, to jest za zimno, a później jest za...
Jakie sposoby? Szukać chłodnego miejsca.
Tylko?
No tylko. Lody właśnie skończyłyśmy jeść.
No co, siadłem mleko i sprawa załatwiona.
A jak się pracuje w upały?
Bardzo źle.
A jak z klientami dzisiaj? W ogóle w takie, w takie dni?
No oczywiście mniej ludzi przychodzi. Dużo się zamyka w domu ze względu na upały, nie? A jak nie, to nad wodę.
Я лично я очень рад тому, что наконец-то к нам пришла жара, czyli jak po polsku się mówią, bardzo dobry upał, to w upale się bardzo się ładnie siebie dobrze czuje, dobrze sobie daje rady, bo pomysł tylko jest o jednym, szybko, szybko do dobrego, na dobrze wybrzeże, na plaży. Na szczęście i Kaliningrad, i Polska ma bardzo dużo dobrych plaży Bałtyckiego, Morza Bałtyckiego. No i ja też tam za chwilę jadę, zapraszam wszystkich.
No trzeba pracować. No.
Nie gorąco?
No gorąco, ale wie pan, musimy zarobić, no.
A jak się, jak się ratujecie? Jak sobie radzicie w taki...
No wodę mineralną mamy non stop cały czas, ile tylko możliwe. I tak pijemy od czasu do czasu, no to...
Ojej, dużo pić <laughs> przede wszystkim.
A jak się pani pracuje w upały?
O, no, no zawsze jest to bardzo uciążliwe, wiadomo, jak upały, ale jakoś się daje radę.
Ciężko powiedzieć. Lody chyba i zimne napoje.
Oj, nie da się, nie da się z upałem radzić w pracy.
Zimne piwko. No, wskazane. Tylko trochę później wieczorem rozbierać.
No trudno mi powiedzieć, no chyba tylko nad wodę wyjechać.
A jak nie można i trzeba pracować?
No trudno cierpieć i pracować. <laughs> No jakie inne mamy wyjście?
Nie wychodzić z domu.
A jak, jak trzeba?
Hmm. Kremy.
Jak trzeba pracować?
A, kurczę. Chciałbym mieć taki problem. Nie mam pracy.
No, jakoś spokojnie, bardzo źle. To znaczy po co się bardzo. No.
A jakie ma pan sposoby? Co tam?
Teraz deszcz potrzebny jest, to wszystko.
Ale jakie ma pan sposoby, żeby przetrwać takie upały? Nie Pić wody dużo, jeść marchewkę.
No. Du nie, dużo wody. Pi i piwka. No, to jeszcze jest, niewypite. <laughs> Dużo piwa. No. Dużo piwa chłodzą zimnego.
No mnie w cieniu jest zimno, tak się gorąco. <laughs> Normalnie tam czujesz. A co tam? Upale jak upale, to jest bardzo dobrze, to musi być upały. Tak jak co rok, niektóre to lato gorsze, w tym roku dobre lato jest. Upały nie przeszkadzają. Na to, na to czekało się cała zima na upały i dobrze jest. Zaraz kończy się i znowu będzie się narzekać, że nie ma upałów.
Za bardzo dobrze, dopiero z Hiszpanii przyjechałem na chwilę i właśnie wracam z powrotem, tak? Dla mnie to nie ma tutaj żadnego szału na razie.
Czyli nie ruszają was takie temperatury?
Na razie nie.
Dzięki. A jak, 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 jak sobie radzić z takimi upałami?
Tak.
Nie wiem, pić dużo wody, jeść dużo pomidorów, ogórków.
Eee, pić, pić, dużo, pić dużo wody i, i iść na plażę po prostu.
No wentylator, dużo zimnych płynów i chyba wszystko.
Stare budownictwo, więc chłodno jest.
A jak klienci nie narzekają na te upały?
No, narzekają, jak wchodzą do, do zakładu, to twierdzą, że klimatyzacja jest włączona, a klimatyzacji w ogóle nie ma.
Ej, muszę sobie radzić. Akurat w upale pracuję, w każdym bądź razie jestem przyzwyczajona do tego.
I jak się pracuje w takim upale?
No ciężko, ciężko.
A co pani robi, żeby przetrwać?
Po prostu nic. <laughs> Człowiek idzie i to wszystko, no. Picie do chłodu gdzieś człowiek musi się skryć, no niestety.
No na pewno chłodzić się dużo trzeba, ochładzać się właśnie tak jak córka. I dużo pić wody oczywiście.
To wszystko w dzisiejszym programie Głos ulicy. Zapraszamy do komentowania i dyskusji. Czekamy również na Wasze pomysły i propozycje dotyczące kolejnych odcinków Sondy Ulicznej.